Zapraszam Państwa na kolejny odcinek makro, makroekonomicznego Flesza. Dziś naszym gościem będzie ekonomista Banku Santander, pan Piotr Bielski. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Prezes Narodowego Banku Polskiego w wypowiedzi dla Bloomberga mówi o zacieśnianiu polityki pieniężnej. Jednak czy radykalne podwyżki stóp procentowych jest to na pewno dobry pomysł? Czy nie powinniśmy zaczekać, aż rynek zareaguje na dotychczasowe podniesione już stopy procentowe? W końcu podwyżki stóp referencyjnych działają na inflację z opóźnieniem nawet kilku kwartałów.
Tak, podwyżki stóp działają z opóźnieniem, no ale to może być, jakby to niekoniecznie musi być argument, żeby ich nie robić. To może być raczej, to, to raczej wydaje mi się, że jest argument taki, że te podwyżki trzeba właśnie robić odpowiednio wcześnie. No a jeżeli tak się stało, że inflacja zaczęła rosnąć w sposób, którego żeśmy nie, się nie spodziewali i rośnie cały czas, jakby cały czas przekracza oczekiwania, to być może jednak te podwyżki w tej sytuacji, no nie ma wyjścia i muszą być znaczące. Ja, ja nie jestem przekonany, że stopy, na razie przynajmniej, że stopy procentowe będą musiały wzrosnąć, tak jak w tej chwili rynek finansowy zaczął e, zakładać, że stopy procentowe być może będą musiały wzrosnąć do prawie pięciu procent. Mnie się wydaje, że być może nie aż tak bardzo. Ale, ale z całą pewnością to, gdzie jesteśmy dziś, to jest jeszcze daleko przed końcem drogi. I gdzie dojdziemy, to się okaże, czy te stopy procentowe dojdą do poziomu cztery procent, czy może trochę więcej. Tego jeszcze na sto procent nie wiemy, ale, ale myślę, że z całą pewnością można powiedzieć, że te procesy inflacyjne są na tyle rozbudzone, że po prostu to jeszcze nie jest ten moment, żeby myśleć o zakończeniu podwyżek. To punkt docelowy to jeszcze się okaże, jaki będzie. Po drodze, zanim do tego punktu docelowego dojdziemy, zobaczymy faktycznie, co jeszcze się będzie działo z inflacją na początku roku, bo pojawią się dopiero, przecież pojawią się w danych efekty tej, tych rządowych działań, które nazywane są tarczą antyinflacyjną. Efekty stóp procentowych to jeszcze daleko zanim zobaczymy, ale, ale jak mówię, wydaje mi się, że, że no to, do którego poziomu ze stopami dojdziemy, to, to będzie po prostu pochodną rzeczywiście napływających danych, natomiast z całą pewnością, przynajmniej z mojego punktu widzenia, to jeszcze nie jest moment, w którym możemy powiedzieć, że można się zatrzymać z podwyżkami.
ósmego lutego zbiera się Rada Polityki Pieniężnej. Tutaj już najprawdopodobniej dojdzie do podwyżki stóp procentowych. Jak ocenia, o jakiej podwyżce stóp procentowych mówimy? Czy to na przykład nie będzie o siedemdziesiąt pięć punktów bazowych, wówczas wskaźnik inflacyjny byłby na poziomie trzech procent. Przepraszam, stopa procentowa byłaby, wynosiłaby trzy procent.
No więc e, ostatnio Rada Polityki Pieniężnej przeszła na takie kroki po pół punkta procentowego, czyli pięćdziesiąt punktów bazowych. I wydawało się, e, no przynajmniej tak, tak jakby śledząc to, co mówił prezes N B P, to wydawało się, że ten, że te kroki, jakby kontynuowanie poruszania się tak, takimi właśnie krokami, to jest chyba najbardziej prawdopodobny scenariusz. No i ja cały czas zakładam, że, że tak jest i raczej wciąż obstawiam, że, że ta kolejna decyzja też będzie o pół punkta procentowego i kolej, w kolejnym miesiącu znowu o pół punkta, ale znowu, ale to wszystko zależy od okoliczności, bo jednak no, bank centralny też jest od tego, żeby na zmieniające się okoliczności reagować. Pewnie jeszcze do posiedzenia Rady te okoliczności się aż tak bardzo nie zmienią, więc no ale, ale, ale już na przykład co się w międzyczasie pojawiło? No, w ostatnich dniach pojawiły się właśnie nowe wypowiedzi prezesa Banku Centralnego, które, których on po pierwsze podkreśla, że to pole do podwyżek stóp jeszcze jest wciąż duże i po drugie, to jest nowym elementem, zaczyna, zaczął zwracać dużą uwagę na, na kurs złotego, na kurs walutowy. I jakby deklaruje, że, że umocnienie kursu waluty było, to zresztą jest akurat słuszne, to jakby to słuszne bardzo spostrzeżenie, szkoda, że dopiero teraz, że umocnienie kursu złotego bardzo by pomogło w walce z inflacją. I tak oczywiście jest, tylko to pytanie, jak to umocnienie kursu złotego osiągnąć. I ja no, nie wiem tego, natomiast może się pojawić taki domysł, czy nie jest tak, że właśnie tymi ostatnimi wypowiedziami prezes Glapiński trochę jednak sygnalizuje, że, że chciałby umocnić złotego, co swoją drogą się na razie nie dzieje, ten złoty jednak jest wciąż osłabiony. I jeśli tak, no to żeby osiągnąć to umocnienie złotego, może będzie próbować podwyższyć stopy trochę większymi krokami. No, jeśli tak będzie, no to, to, to jakiś tam, to jakby to jest, to, to byłby krok w stronę tego, że ten złoty by się umocnił, co swoją drogą by ułatwiło walkę z inflacją. Natomiast no, ja nie wiem, nie mam pewności. Znaczy wcześniejsze wypowiedzi sugerowały, że jednak to będzie poruszanie się krokami o pięćdziesiąt punktów. No ale żyjemy w takim świecie zmieniającej się, zmieniającej się rzeczywistości, więc tutaj no też taki, tak, taki, taki, taki scenariusz trzeba brać pod uwagę.
Głównym zarzutem kierowanym w kierunku prezesa Glapińskiego jest to, że za późno, opóźniona reakcja Narodowego Banku Polskiego i te stopy procentowe zostały z opóźnieniem podnoszone, a wskaźniki inflacyjne już były niepokojące w maju. Czy uważa, czy też tak pan uważa, że, że faktycznie mogliśmy już troszkę wcześniej podnieść te stopy procentowe, wówczas inflacja nie byłaby na takim poziomie?
No ja nie, nie wiem, czy bym się zgodził z tym, że głównym zarzutem jest to, że za późno. Znaczy myślę, że głównym zarzutem była komunikacja, która była no, błędna. Znaczy, moim zdaniem bardzo źle została prowadzona komunikacja Banku Centralnego. Przez większą część ubiegłego roku prezes przekonywał z dużą pewnością i pewnością siebie, że żadna presja inflacyjna nam nie grozi i że jakby nie ma w ogóle takiej opcji, żeby myśleć o podwyżkach stóp. Więc, a, a już działo się to w momencie, kiedy były sygnały, że ta presja inflacyjna narasta. I to nie był jeszcze być może moment na podwyżki stóp, natomiast był moment na sygnalizowanie tych ryzyk inflacyjnych i sygnalizowanie tego, że wcale nie jest przesądzone, że stopy będą e, stabilne, a wręcz na przykład jak było na początku tego roku, że, że ubiegłego roku, że jeszcze będą spadały. Jakby to, to chyba był główny problem, komunikacja i jednocześnie właśnie też trochę stosunek Banku Centralnego do kursu walutowego. Przez większą część ubiegłego roku Bank Centralny ewidentnie kibicował słabszemu złotemu. Co w sytuacji już wtedy narastającej presji inflacyjnej, no było wiadomo, że to nie będzie jakby podsycać tą presję inflacyjną, a nie ją hamować. Więc, więc to był chyba podstawowy kłopot, komunikacja, którą można było przeprowadzić inaczej. A fakt jest taki, że te decyzje, no znaczy pewnie można było je podjąć wcześniej. Inne banki centralne w regionie to zrobiły wcześniej. Natomiast też były inne i cały czas są inne, na przykład w, w niektórych krajach, które się jeszcze bardziej spóźniają. I to jakby akurat tak, tak się złożyło, że duża część banków centralnych na świecie, łącznie z Fed i być może też łącznie z E B C, no jest mocno spóźniona z tymi decyzjami. Trochę po prostu źle oceniły sytuację. I to też jakby tak, tak trzeba wziąć pod uwagę. No bankom centralnym też się zdarza źle ocenić sytuację, co dopiero po fakcie można zdiagnozować.
I teraz tak, brak środków z Krajowego Planu Odbudowy, ryzyko zablokowania funduszy unijnych, widmo ataku militarnego Rosji na Ukrainę, spirala płacowo-cenowa, wysokie ceny paliw. W obliczu tych wyzwań, czy Polacy mają szansę na tak zwane miękkie lądowanie? Bo jest
<laughs> No, no to są trudne pytania. Znaczy, ja ani nie, nie wiem, czy będzie to wojna na Ukrainie, czy jakby konflikt na Ukrainie eskalował. Wiele zależy, znaczy są rzeczy, które, ja bym powiedział tak, są rzeczy, które od nas w żaden sposób nie zależą, znaczy w żaden, albo w mały bardzo sposób od nas zależą. Ceny surowców na rynkach światowych, konflikt na Ukrainie, no niestety mały mamy na to wpływ i one się albo wydarzą tak, albo inaczej. Nie, tu nie za dużo da się zrobić. To, gdzie można zrobić wiele, to jest na przykład, to są właśnie na przykład relacje z Unią Europejską. I tu mamy pełne, duże możliwości, żeby doprowadzić do tego, żeby Polska miała te środki. To to w dużym stopniu od polskich władz zależy, czy my dostaniemy te pieniądze, czy nie. Wystarczy dobra wola i, i będziemy mieli te, te pieniądze. E, czy się uda? No to zależy między innymi właśnie od tych naszych decydentów. Jakby są obszary, w których nic nie poradzimy, jeśli będzie ten konflikt na Ukrainie, to, to on będzie po prostu. Natomiast nie jest to takie też przesądzone. Natomiast było moim zdaniem najgorszym z możliwych wariantów jest to, gdzie my w tych obszarach, w których możemy pomóc gospodarce, robimy, podejmujemy działania, które jej nie pomagają. I tu właśnie jest przykładem mrożenie środków europejskich, które mamy na własne życzenie tak naprawdę.
Rząd w ramach skutecznej walki z inflacją wprowadza tak zwane tarcze antyinflacyjne. Jak pan, tu również zdania ekonomistów są podzielone, jak pan uważa, czy programy mające przeciwdziałać skutkom inflacji zadziałają na zasadzie poduszki powietrznej, bądź czy jest to zabieg P R-owy, który ma zaburzyć wskaźniki inflacyjne, że Polacy nie mamy jednak tej dwucyfrowej inflacji.
No ja, znaczy mnie się wydaje, że to nie będzie tak, że znaczy, te działania rządowe będą miały taki efekt, że najprawdopodobniej obniżą trochę poziom inflacji w pierwszym, pierwszej połowie tego roku. Tak? Czyli tak jakby spiłują z tej górki inflacyjnej, piłują szczyt, tylko nie tyle, że on zniknie, to on zostanie jakby przełożony na później. Ten szczyt się pojawi. To jakby mój kolega powiedział w pewnym momencie dość trafnie, że to nie, można by nazwać nie tyle tarczą antyinflacyjną, co szuflą inflacyjną. To jest takie trochę przesypanie tej górki inflacji z, jednej, jakby z jednego miejsca na drugie. Więc przekładamy tą górkę inflacji z początku tego roku, która swoją drogą jakby nie było y, tych działań poda- podatkowych, ta górka byłaby dość pokaźna, prawdopodobnie inflacja by wyraźnie przekroczyła poziom dwucyfrowy, byłaby w okolicach jedenastu do dwunastu procent. Więc tego, tego nie zobaczymy, tego szczytu Na początku roku inflacji na początku w okolicach dwunastu procent nie zobaczymy. Prawdopodobnie inflacja zatrzyma się tuż poniżej dziesięciu procent w styczniu i później zacznie opadać. Natomiast jeśli, jak już wygasną te obniżki podatków, no to, to inflacja znowu odbije do góry i wtedy właśnie może ten dwucyfrowy poziom inflacji się pojawi. Więc mówię, no jest to takie trochę przesypywanie szuflą z jednej górki na drugą, w nadziei być może, i jakby tak też może się zdarzyć, że po drodze na przykład ceny surowców na rynkach światowych zejdą wystarczająco, pojawią się jakieś inne czynniki, które spowodują, że ta druga górka inflacyjna już nie będzie taka wysoka. No i tak może się zdarzyć, ale też efektem ubocznym jest to, że, że później jeszcze inflacja będzie podwyższona przez dłuższy czas. Dodatkowo jakby no dosypywanie, jakby w momencie, kiedy duża część inflacji pochodzi z impulsu takiego popytowego, no jednak mamy, to można powiedzieć, nadmiernie troszkę rozpędzony popyt w stosunku do możliwości produkcyjnych i w tej sytuacji dosypywanie dodatkowych pieniędzy do portfeli gospodarstw domowych, no co de facto właśnie do tego się sprowadza ta tarcza inflacyjna, to też jakby będzie utrudniało docelowo sprowadzenie inflacji do celu, więc, więc ona komplikuje zadanie banku centralnego. No i zresztą też od początku moim zdaniem widać ewidentny konflikt między tym, co deklaruje, że chciałby zrobić bank centralny, bo przecież bank centralny od początku, kiedy zaczął podnosić stopy, mówi tak: wiemy, że inflacja będzie wyższa w najbliższych miesiącach i z tym nie jesteśmy w stanie nic zrobić, ale robimy wszystko, żeby inflację obniżyć do celu w średnim okresie. I później chwilę wychodzi rząd i robi coś dokładnie odwrotnego, czyli mówi: obniżymy tą inflację w krótkim terminie, w najbliższych miesiącach, bo tu jesteśmy w stanie zadziałać, ale efektem ubocznym, już tego nie mówię, ale efekt jest, uboczny jest taki, że właśnie to sprowadzenie inflacji do celu w średnim okresie będzie trudniejsze, bardziej skomplikowane, czyli jakby rząd no, siłą rzeczy trochę wkłada kij w szprychy tych działań N B P, N B, Banku Centralnego i utrudnia to zadanie. No i pytanie, czy z tego nie wyniknie właśnie konsekwencja taka, że jednak to podniesienie stóp w krótkim terminie będzie musiało być trochę bardziej mocniejsze, niż gdyby nie było tej tarczy antyinflacyjnej, tak? Znaczy to jest złożony ogólnie problem, bo też można dyskutować nad tym, czy jakby inflacja wybiła do tych poziomu dwunastu procent na początku roku, to czy jeszcze bardziej nie nakręciłyby się oczekiwania inflacyjne. No i jakby można się nad tym zastanawiać. Natomiast mnie się wydaje, no jakby ja też <laughs> chciałbym rozstrzygać tej dyskusji, ale mnie się wydaje, że tak czy inaczej te oczekiwania inflacyjne są rozbudzone. Wszyscy chodzimy do sklepu po pieczywo, po inne produkty spożywcze i widać, że nawet mimo tych działań, co osobna kwestia jest jeszcze, jak na ile skuteczne będzie to działanie antyinflacyjne tarczy, bo przecież widać było, że w, już w oczekiwaniu na wejście w życie tych reduk- tej redukcji podatków V A T wiele sklepów podnosiło ceny produktów spożywczych, więc już nawet po obniżeniu V A T one nie będą zbytnio tańsze niż były chwilę wcześniej, więc no tak, no to jest problem i może się okazać, że ta tarcza antyinflacyjna jedynie wydłuży okres podwyższonej inflacji, a tak bardzo jej nie obniży, jakby się można było spodziewać.
Prezydent wnioskuje, aby przedłużyć kadencję pana prezesa Glapińskiego na kolejne sześć lat. Czy uważa pan, że to jest dobry pomysł i jak ocenia całą kandydaturę pre-, prezesa Narodowego Banku Polskiego?
Nie, no nie mnie oceniać, jakby to ja nie jestem tutaj, myślę, osobą, która powinna oceniać, e, więc jakby powstrzymałbym się chyba od tego.
Dobrze. Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim Państwa gościem był pan Piotr Bielski. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.